Założycielka papieskiego dzieła rozkrzewiania wiary, służebnica Boża Paulina Jaricot, urodziła się we Francji, w Lyonie, 22 lipca 1799 roku jako dziecko bogatych przedsiębiorców. Ale nie robienie kariery finansisty lub przedsiębiorcy było jej marzeniem, jej misją. Ona od samego początku pragnęła służyć Panu Bogu. W wieku 17 lat Paulina Jaricot złożyła ślub czystości, posłuszeństwa i oddania Panu Bogu. Zapaliła się ogromną chęcią służenia Jezusowi Chrystusowi aż po krańce ziemi. Chciała oddać się pracy misyjnej. Jak mogła to uczynić?
Papieskie dzieło rozkrzewienia wiary jest narzędziem w ręku papieża i biskupów do skutecznego animowania, ożywiania ducha misyjnego w Kościele. Obrazowo można powiedzieć, papieskie dzieło rozkrzewienia wiary jest krwiobiegiem, jest tym systemem, który rozprowadza życiodajną krew w całym ciele, jakim jest Kościół. Papieskie dzieło rozkrzewienia wiary rozprowadza ten gorliwość misyjną. Zadaniem jest jej ożywianie wszystkich członków Kościoła, zapalania ich duchem odpowiedzialności za misję, współpracy do misji, w misji i pomocy, udzielania także pomocy tej duchowej i materialnej w dziele misyjnym. Papieskie dzieło misyjne rozkrzewienia wiary i żywy różaniec mają tak ścisły związek ze względu na osobę Pauliny Jaricot, założycielki papieskiego dzieła rozkrzewienia wiary, jak również inicjatorki żywego różańca. Paulina Jaricot, zapalona tą miłością do Chrystusa i do Kościoła, zapragnęła wspierać dzieło misyjne Kościoła i zaczęła organizować swoje towarzyszki, młode chrześcijanki w Lyonie, aby wspierały dzieło misyjne modlitwą i ofiarami pieniężnymi.
Tak powstało papieskie dzieło misyjne, natomiast żywy różaniec to jest forma zorganizowana, grupowa modlitwy za misję. I dlatego też modlitwa i wspieranie misji są nierozdzielne. I to widać szczególnie w tym połączeniu papieskiego dzieła misyjnego rozkrzewienia wiary i żywego różańca poprzez charyzmat, poprzez ten dar, jaki otrzymała Paulina Jaricot, że nie ma misji bez wsparcia modlitewnego, ale nie ma też misji bez wsparcia wiernych, wszystkich wiernych w formie wsparcia duchowego i także materialnego. Dlatego modlitwa różańcowa, czyli modlitwa, taka zorganizowana modlitwa i wspieranie dzieła łączą się ze sobą ściśle.
Obecnie papieskie dzieło rozkrzewiania wiary związane jest z Biurem Krajowym Papieskich Dzieł Misyjnych. Czym się zajmujemy? Jak pomagamy misjom? Jak ty możesz służyć naturze misyjnej Kościoła? Zobacz sam.
Formy współpracy misyjnej są bardzo różnorodne. W Kościele posoborowym zrodziły się różne pomysły, inicjatywy. Papieskie dzieła misyjne jakby osadzają się na tych dwóch formach współpracy misyjnej. Duchowej, poprzez modlitwę, poprzez ofiary duchowe, które wierni, świadomi swojej odpowiedzialności za misję, składają do tego skarbca duchowego Kościoła, oraz współpracy poprzez kontrybucje finansowe, czyli poprzez darowizny, które służą budowaniu kościołów misyjnych, wspieraniu dzieła misyjnego, formacji misyjnej, formacji także księży w kościołach misyjnych. Powszechny Fundusz Solidarności to owoc kolekty, czyli mówiąc składki z niedzieli misyjnej, a także innych składek, którzy wierni oddają, powierzają na cele misyjne. Ten Fundusz Solidarności to jest taki, ja go nazywam złoty kosz darów, który służy budowaniu świadomości naszej odpowiedzialności za Kościół, jednocześnie tego ducha komunii i solidarności we wierze w całym Kościele. Ten kosz jest cenny ze względu na dary, szczególnie osób Ubogich, prostych. Niedawno jeden z biskupów w Indii opowiadał mi o swojej diecezji, gdzie wierni w większości są bardzo ubodzy, nawet nie mają pieniędzy. Posługują się tym handlem takim wymiennym. I gdy odwiedzał parafię, wierni mu powiedzieli, ale my nie mamy pieniędzy, nie mamy z czego dawać na misję. I wtedy biskup powiedział do wiernych, mówi, kieruję ten apel szczególnie do matek rodzin. Codziennie przygotowujecie posiłek z ryżu. Kilka miseczek ryżu ty przygotowujesz, matko, dla twojej rodziny. Codziennie weź garstkę ryżu z tej porcji dla rodziny i odłóż ją do miseczki. Codziennie. Po tygodniu, po 2 tygodniach z tych garstek powstanie miseczka. Kilka miseczek, które zanieś do proboszcza i powiesz, aby go sprzedał i te pieniądze przeznaczył do Funduszu Solidarności, tego skarbca wspierającego misję. I mówi, że dzięki temu apelowi w jego diecezji ogromnie się zwiększyła ilość ofiary na misję. Ja w tym obrazie tej kobiety, która wkłada tę garstkę ryżu, widzę cenność czy drogocenność tegoż funduszu, dlatego że nań składają się ofiary ludzi zamożnych, chrześcijan średnio zamożnych, ale nade wszystko ubogich, którzy dają ze swojej potrzeby, składają i dlatego ten fundusz, ten skarbiec jest tak cenny dla wspierania misji Kościoła.
A to pamiętam
Tak, nie, już większy nie będzie. Tak, bo to jest ładne, takie rzeczywiście. I teraz mam nadzieję, że wybuchnie.
3, 4, Atomis! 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 Dzięki śliczne.
Misjonarz to znaczy posłany. Wszyscy ochrzczeni zostaliśmy zanurzeni w tajemnicy śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Zostaliśmy włączeni w Chrystusa, posłanego przez Ojca dla zbawienia świata. Dlatego każdy ochrzczony, który narodził się jako dziecko Boże, otrzymał tę w darze naturę Syna, dziecka Bożego, w swojej samej naturze, istocie, jakby w sercu swego powołania ma wpisane posłanie misyjne, misyjność. Każdy jest misjonarzem. Oczywiście jedni odpowiadają na to powołanie bezpośrednio, włączając się w dzieło, wyruszając na misję ad gentes, ale każdy może włączyć się w to dzieło.